Jesteśmy pod wrażeniem i te owacje na stojąco były rzeczywiście zasłużone za wykonanie, za pomysł, za przesłanie. Bardzo Wam dziękujemy, naprawdę. I w tej uroczystej chwili wychwalajmy Boga, naszego Ojca, za świętą noc, którą dzisiaj wspominamy, a w której jednorodzony Jego Syn Jezus Chrystus narodził się z Maryi, aby być Bogiem z nami. Dziękujemy Ci, Boże i Ojcze nasz, za ten biały chleb, opłatek, owoc ziemi i ludzkiej pracy, który zgromadził nas dzisiaj, podobnie jak wówczas, gdy mocą Twego słowa staje się Twoim ciałem i gromadzi nas we wspólnocie ołtarza. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemne życzenia. Obdarz nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twą dobroć przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Moi drodzy, jedno zdanie życzeń, które chciałbym do wszystkich skierować z głębi serca, bo życzenia, można powiedzieć, że zostały przekazane nam przez dzisiejszych artystów. Wspaniale to zrobili. I ja życzę nam wszystkim, żeby ten cud boskiej miłości, który dotyka nas w tych dniach, sam Bóg przychodzący do naszych serc, przemieniał je i sprawiał, że dobro zawsze zwycięży. Zawsze. Z tym przekonaniem idźmy w nowy 2018 rok. Zło nigdy nie ma szans. Od nas zależy tylko i wyłącznie. Życzmy sobie, aby tak jak w tym pięknym przedstawieniu, ostatecznie dobro zwyciężyło i w nas, jeszcze raz powtórzę, ten cud Bożej miłości, którego jesteśmy świadkami, też zawsze zwyciężał. Niech nam Boża Dziecina wszystkim błogosławi. Szczęść Boże wszystkim w nowym roku.
Bóg zapłać.